Witajcie kochani. Przed Wami kilka zadań z prawdopodobieństwa klasycznego. Oczywiście pochodzą te zadania z generatora Nowej Ery. Zapraszam do oglądania. Oto pierwsze zadanie. Na ściankach sześciennej kostki umieszczono liczby dwa, pięć, osiem, jedenaście, czternaście i szesnaście. A na monecie po jednej stronie liczbę pięć, a po drugiej dziesięć. Rzucamy kostką i monetą. Jakie jest prawdopodobieństwo, że suma otrzymanych liczb nie będzie podzielna przez trzy? Tu proponuję rozwiązać to zadanie z wykorzystaniem szachownicy. Moi drodzy, po co wypisywać wszystkie przypadki, jak można je zobaczyć? Zobaczmy, jak wygląda szachownica w tego typu zadaniach. Zobaczcie, kochani, że pionowo umieściłam sobie numerki, które są na monecie, natomiast poziomo umieściłam numery, które są na kostce. No i teraz oczywiście tutaj mamy informację, że zaznaczamy um, sumę tych naszych dwóch liczb, ale taką, która nie jest podzielna przez trzy. No to jedziemy. Piątka i dwójka razem dają siedem, czyli nie jest to podzielne przez trzy. Teraz piątka plus piątka daje nam dziesiątkę, też nie jest. pięć plus osiem, trzynaście też nie jest podzielne przez trzy. pięć plus jedenaście to mamy szesnaście, też nie jest podzielne. I pięć plus czternaście jest to dziewiętnaście, nie jest podzielne. Natomiast szesnaście plus pięć jest już wynikiem dwadzieścia jeden, które jest podzielne przez trzy. No i tego już nie zaznaczamy. Jedźmy dalej. pięć plus dwa jest podzielne, pięć plus dziesięć jest podzielne, osiem plus dziesięć jest podzielne, jedenaście plus dziesięć, dwadzieścia jeden jest podzielne, dziesięć plus czternaście też jest podzielne, no i dziesięć plus szesnaście, dwadzieścia sześć nie jest podzielne już przez trzy. No i moi drodzy, tutaj jest już praktycznie koniec naszego rozwiązania, ponieważ pokazujemy tak, że moc naszej omegi to są wszystkie nasze kratki w naszej tabelce, wszystkie komórki, których jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć razy dwa to mamy dwanaście, czyli moc naszej omegi jest to po prostu wynik dwanaście. Moc ja będę oznaczała w pionowych kreseczkach, można dwie u góry zaznaczyć, ale to nie ma znaczenia. Natomiast zobaczcie, jakie je, jaka jest moc naszego zdarzenia, nazwijmy je A, zdarzenie sprzyjające, czyli że suma otrzymanych liczb nie jest podzielna przez trzy.
No i tego tutaj, jak policzycie, mamy sześć. No i na koniec prawdopodobieństwo klasyczne, czyli P od naszego A można sobie zapisać. Jest to moc naszego zbioru A, czyli sześć, przez moc naszej omegi, czyli dwanaście i wynik ostateczny po prostu jedna druga. Koniec, mamy to. Słuchajcie, jedźmy do kolejnego zadania. Zobaczmy, co kryje kolejne, bo to było moim zdaniem bardzo proste. Kolejne zadanie. Oblicz prawdopodobieństwo, że w trzykrotnym rzucie kostką suma wszystkich otrzymanych wyników będzie równa pięć. No i uwaga, zacznijmy może od omegi. No nie trzeba całej omegi wypisywać, <laughs> nawet nie jesteśmy w stanie, ale trzeba napisać, jaka jest moc tej naszej omegi. Trzykrotny rzut kostką, słuchajcie, czyli robimy sobie trzy kreseczki. No i reguła mnożenia, czyli mamy za pierwszym razem sześć możliwości, za drugim sześć i za trzecim sześć, czyli mamy dwieście szesnaście. No dobrze, no to zobaczmy, jak wygląda w takim razie nasz zbiór zdarzeń sprzyjających, czyli nazwijmy go A. Suma, tak, tutaj czytamy, suma wszystkich otrzymanych wyników, tak, wszystkich otrzymanych wyników będzie równa pięć. No myślę, że tego za dużo nie ma, słuchajcie, bo piątki ani szóstki już nie mogę wstawić. Pytanie, czy mogłabym wstawić sobie czwórkę. Gdybym wstawiła czwórkę, to bym miała później ewentualnie jedynkę i już mam pięć, więc no tego też nie możemy wstawić, więc jedyną opcją, którą, od której możemy zacząć, to gdy jedna z nich to będzie trójką. Jeżeli wypadnie nam trójka, to nie mogę dać dwójki, bo znowu co się stanie? No już mam pięć, a to muszą być trzy rzuty, więc no niestety też nie, więc ewentualnie jeden, jeden. No ale że ta opcja może w różnych kolejnościach wypaść, no to bierzemy sobie i rozpisujemy, czyli jeden, trzy, jeden oraz jeden, jeden i trzy. Może tutaj wszędzie te przecinki poróbmy. No dobra, no to to jest jakby opcja z trójką i z jedynką, a raczej dwoma jedynkami. I czy jeszcze została nam jakaś opcja? No i tak, jest jeszcze jedna, jest to dwa, dwa, jeden. No i oczywiście przestawiamy sobie dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, dwa. No i się okazuje, że tutaj no już więcej opcji nie ma, tak żeby suma była równa pięć wszystkich naszych wyników. No i liczymy, a tego jest sześć, no i prawdopodobieństwo naszego zdarzenia to jest sześć przez dwieście szesnaście, czyli po skróceniu mamy jedną trzydziestą szóstą.
No też uważam, że to zadanie nie było aż takie trudne. No dobrze, najgorzej to, moi drodzy, wypisać to zdarzenie sprzyjające, czyli ten warunek, który jest postawiony w zadaniu, to jest to nasze zdarzenie sprzyjające i tu zawsze pojawiają się dylematy, skąd ja mam wiedzieć, że ja już wszystko wypisałem, wypisałam i że nie ma nic więcej. No moi drodzy, no generalnie polegacie tylko na swojej intuicji, bo tak naprawdę to nikt nigdy nie, <laughs> nie będzie miał pewności, chyba że jesteśmy super asami, powiemy tak, to jest już wszystko, mam wszystko wypisane, jestem stuprocentowo pewien. No to chwała Ci za to. Natomiast nie martwcie się, jak macie takie poczucie, że a co jak nie wypisałem wszystkich. No kwestia, że tak powiem, doświadczenia, kwestia ilości zadań przerobionych, więc musicie no, dużo tych zadań ogarnąć, zanim będziecie pewni, że już, już wszystko jest wyczerpane, już to zdarzenie jest na sto procent napisane w pełni. No dobra, okej, jedźmy do kolejnego. Kolejne zadanie. Rzucamy osiem razy symetryczną monetą. No wiadomo, symetryczną, że z równym prawdopodobieństwem wypada nam orzeł i reszka. No tutaj może już nie będę rozpisywała Wam, jak wygląda omega, bo my to znamy. Jest to reguła mnożenia. Jeżeli osiem razy mamy rzucić, a za każdym razem jest to orzeł albo reszka, no to logiczne, że to jest po prostu dwa do potęgi ósmej, tak? No to już wiemy, bo osiem kresek, na każdej kreseczce mamy dwie możliwości, czyli dwa razy dwa razy dwa i tak aż do ósmej pozycji, czyli dwa do ósmej. No dobra, możemy tu jeszcze wynik sobie, słuchajcie, napisać dwieście pięćdziesiąt sześć, bo to wcale nie jest taka duża liczba. No i teraz ten warunek tego naszego zdarzenia, słuchajcie, oblicz prawdopodobieństwo wyrzucenia co najmniej dwóch orłów. No i tak, zdarzenie A polega na tym, że mamy mieć co najmniej dwa orły. No ale jak rzucacie osiem razy, to mogą być to, słuchajcie, dwa orły, trzy orły, cztery orły, pięć orłów i tak aż do ośmiu orłów. No słuchajcie, no ja myślę, że tutaj przydałoby się nam te tak zwane zdarzenie przeciwne, czyli na czym polega zdarzenie A? No to jedziemy. Co najmniej, najmniej dwa orły. No to uwaga, spróbujmy napisać zdarzenie przeciwne. Co najmniej dwa orły. Zdarzenie przeciwne, yy, co najwyżej jeden orzeł. Co najwyżej, najwyżej jeden orzeł. Okej, no to to już brzmi lepiej. Dlaczego? Ktoś powie, jak lepiej? No bo słuchajcie, no to będzie zdarzenie takie, że albo mamy e, same reszki, tak? Czyli reszka, reszka, reszka i tak dalej, aż do reszki i tych reszek macie, słuchajcie, osiem wyrzuconych. No to takiej sytuacji macie tylko jedną, same reszki. Ale żeby orła mieć jednego i reszta reszek, no to ten orzeł, tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pozycji reszek.
Jeszcze sprawdzimy, tak jest siedem. No to ten orzeł może zmieniać swoją pozycję, zamieniając się miejscami z reszką odpowiednio. No i znowu zmienia pozycję, słuchajcie. Oj, tutaj nie zmieniłam pozycji. Zmieniamy pozycję znowu, czyli on wskakuje na kolejne miejsce reszki. No i tak sobie leci i słuchajcie, tą pozycję sobie zmienia. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, sprawdzam, czy nie wygenerowałam za dużo tych reszek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i on wskakuje później na ostatnie miejsce. No i takich tutaj sytuacji, no to on może na osiem pozycji zmienić sobie miejsce, ponieważ mamy osiem razy rzucamy, tak? Czyli on może w ośmiu różnych momentach wyskoczyć. Za pierwszym razem, za drugim, za trzecim, za czwartym, za piątym ten orzeł. I za ósmym oczywiście. No to słuchajcie, to zdarzenie jest o wiele prostsze. No i teraz tak naprawdę możemy obliczyć sobie moc tego naszego zdarzenia przeciwnego. No to <laughs> łatwo ją obliczyć, bo to jest po prostu dziewięć. Tak? Ale my wiemy, że jeżeli weźmiemy sobie, słuchajcie, moc A i dodamy do tego moc A prim, tak? Czyli zdarzenia przeciwnego, to wszyscy powinni już wiedzieć, bo to, to jest zdarze, to jest prawdopodobieństwo klasyczne, że to jest moc całej mojej omegi. Myślę, że to wiecie, więc dzięki temu możemy mieć od razu zdarzenie, moc zdarzenia A, czyli tego, co nas interesuje. Czyli dwieście pięćdziesiąt sześć wszystkich możliwości, bo to jest moja cała omega. Jeżeli odejmiemy to zdarzenie przeciwne dziewięć, to uzyskamy to nasze zdarzenie A. Czyli od omegi odejmuję, zobaczcie, od tej mojej omegi odejmiemy sobie to nasze zdarzenie przeciwne, no i w ten sposób uzyskacie zdarzenie A. No oczywiście po odjęciu mamy dwieście czterdzieści siedem. No i zostaje nam tylko obliczyć prawdopodobieństwo tego naszego zdarzenia, czyli dwieście czterdzieści siedem przez dwieście pięćdziesiąt sześć. No i to jest już raczej ułamek nieskracalny, to tak już zostawiamy. No ale zobaczcie, tutaj mamy, jak warto zauważyć, że moc tego naszego A, o które pytali się w zadaniu, no to jest dwieście czterdzieści siedem możliwości. No to trochę słabo, żebyśmy te wszystkie możliwości tam wypisywali, więc dlatego tutaj warto było sobie zrobić to właśnie zdarzenie przeciwne. No ale okej, jedźmy do kolejnego zadania. Kolejne zadanie, znowu słuchajcie, mamy tak, rzucamy jednocześnie monetą i kostką i teraz mamy obliczyć prawdopodobieństwo, że wypadnie orzeł i mniej niż cztery oczka. Można by było z ręki to wypisać, ale ja znowu sobie ułożę szachownicę, no po prostu uwielbiam szachownicę, tak? Więc narysujemy sobie szachownicę do tego zdarzenia. Na pionowo sobie weźmiemy na przykład monetę, orzeł i reszka, a poziomo sobie wypiszemy numerki na kostce od jeden do sześciu. No to zobaczmy, jak to wygląda.
No słuchajcie, myślę, że to jest rewelacyjny opis, ponieważ zobaczcie, każda tutaj komórka, która nie jest jeszcze wypełniona, ja tu na zielone kropki to zaznaczę, to jest cała wasza omega. Czy to są wszystkie sytuacje, które mogą tutaj zajść. Czyli możecie już sobie napisać moc omegi na podstawie właśnie waszej tabeleczki, a raczej mojej tabelki, tak, bo to ja ją narysowałam, ale dobra. No jak policzycie, jest to dwanaście komórek, czyli mamy dwanaście różnych zdarzeń, ogólnie wszystkich. No ale teraz, uwaga, należałoby zaznaczyć to zdarzenie nasze A sprzyjające, tak? Czyli tutaj należy się zazna- zaznaczyć tam, gdzie wypada, słuchajcie, orzeł i mniej niż cztery oczka, tak? Mniej niż cztery to może ja tutaj zaznaczę, że chodzi o jedynkę, tak, dwójkę, <laughs> trójkę, no i dalej już nic, bo to są oczka mniejsze niż cztery. I ma wypaść orzeł, no to raz, dwa, trzy. Słuchajcie, tutaj moc jest trzy. No, ktoś powie, a mogłem to wypisać z ręki, na przykład orzeł jeden, orzeł dwa. Oczywiście, jak najbardziej, jak lubimy sobie wypisywać, nie ma problemu, można z tabelki, można wypisać te wszystkie zdarzenia, ale za każdym razem oczywiście uzyskujecie to samo. Tutaj mamy bardzo prosty rachunek, moc A, czyli trzy przez moc omega, czyli dwanaście i po skróceniu jedna czwarta. Ot cała filozofia. Koniec! No dobra, to też było, myślę, zadanie bardzo proste, więc jedźmy do kolejnego i zobaczmy, co kryje kolejne. Ze zbioru A losujemy ze zwracaniem dwie liczby. Super, słuchajcie. Jak macie wylosować dwie liczby i to jeszcze ze zwracaniem, takie formułka, ze zwracaniem dwie liczby. Słuchajcie, szachownica jak nic. Szachownica, bo no idealne zadanie pod szachownicę, więc my ją po prostu zrobimy. Wiemy, jak już mniej więcej ją zrobić. Więc zobaczmy, jak ona wygląda i przejdziemy dalej do naszego zadania. Słuchajcie, mamy szachownicę. Widzicie, że tutaj no, mamy ten sam zestaw liczb do dyspozycji za pierwszym rzutem i za drugim, ale tu trzeba też ponumerować, tak? Czyli na przykład tu weźmiemy, że to będzie pierwszy rzut. Może napiszemy go tak bardziej pierwszy rzut, a tu zrobimy sobie drugi rzut. Oczywiście to nie ma znaczenia. Ale co jest istotne, bo e, zobaczcie, tu jest prawdopodobieństwo tego, że iloraz. No to jeżeli chcemy ułożyć ten iloraz, to ja sobie uzgodnię, że mój iloraz będzie powstawał tak, że ja będę pierwszy rzut dzieliła oczywiście przez drugi rzut, tak? No żeby wiadomo było, że iloraz wlosowanych liczb jest mniejszy niż jedna druga. Ehm, oblicz prawdopodobieństwo, tak? Tego, że ten iloraz będzie mniejszy niż jedna druga. No dobra, no to słuchajcie, najpierw zaczniemy od omegi, tak? Mamy omegę, cyk, drzewko nasze. Tyle, ile komórek, to już wiecie, w naszej szachownicy jeszcze niewypełnionych, czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć na sześć, czyli jak rzut kostką, tylko trochę inne numerki, czyli sześć razy sześć, czyli trzydzieści sześć.
Pierwszy, czyli dwójka przez piątkę jest mniej niż jedna druga, no myślę, że jest, więc to będzie to. Później mamy pierwszy rzut to jest dwa i osiem, dwa i dwanaście to jest ten drugi rzut, mamy dwa i piętnaście. Wszystko widzicie, to są mniejsze ułamki niż jedna druga. Wszędzie tutaj mamy mniejsze. No i teraz tak, no tutaj czy wezmę pięć ósmych, słuchajcie, na, na próbę napiszmy pięć ósmych. My widzimy, że to już przekroczyło, ta pozycja już tutaj nie zadziała, ale ta pozycja kolejna, czyli pięć dwunastych już będzie ok, czyli pięć dwunastych zaznaczamy, później pięć piętnastych też jest ok, no i pięć osiemnastych też jest ok. Teraz z ósemką widzimy, że no nie możemy, słuchajcie, wziąć ani piętnastki, ani dwunastki, musimy dopiero tutaj jechać, osiem osiemnastych. No i praktycznie to już jest koniec, jeżeli ułożę sobie, że iloraz to jest pierwszy rzut przez drugi rzut. No i teraz pozostaje mi tylko obliczyć moc tego zdarzenia. No to liczę wszystkie wypisane moje ułamki, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, mam ich dziewięć. No i tutaj wychodzi nam prawdopodobieństwo od naszego A, zbioru A, zdarzenia A. No to mamy dziewięć trzydziestych szóstych. Pamiętajcie, że prawdopodobieństwo zawsze skracamy, tak? Zawsze skracamy. Więc tutaj przez dziewięć skrócimy, czyli mamy jedną czwartą. No właśnie. No i wszystko w temacie, tak? Mamy to, moi kochani, więc możemy jechać do kolejnego zadanka. A jak widzimy w kolejnym zadanku, no to co mamy? Mamy, że w pierwszym pudełku są cztery kule czerwone ponumerowane od jeden, trzy, pięć i siedem, a nie od, nie? To są jakieś nieparzyste liczby. W drugim są trzy kule zielone ponumerowane dwa, cztery, sześć, czyli są parzyste. Losujemy po jednej kuli z każdego pudełka, oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia. No i tu mamy A. Na zielonej kuli otrzymamy liczbę większą niż na czerwonej. Słuchajcie, można by było się bawić, ale ja tu znowu, słuchajcie, widzę szachownicę. Idealne zadanie znowu pod szachownicę. Ktoś powie, Boże, same szachownice. No ale jeżeli ktoś nie lubi, to sobie z ręki wypisuje te zdarzenia i też jest spoko. Ale ja wizualnie tutaj lubię schemaciki, więc jedziemy sobie szachownicę. Zobaczmy, jak ona wygląda. No i zobaczcie, moi kochani, ja specjalnie wybrałam Wam um, no, kule czerwone, czyli napisałam te numerki jeden, trzy, pięć, siedem na czerwono i trzy kule zielone i numerki dwa, cztery, sześć napisałam na zielono, żeby jeszcze łatwiej nam było to wszystko zwizualizować. I teraz tak, jaka jest moc omegi, bo od tego oczywiście musimy tutaj zacząć, czyli już przypominam, są to wszystkie nasze puste, no poza tą oczywiście, puste pola na naszej szachownicy.
Czyli tutaj mamy jeden, dwa, trzy, cztery razy trzy. cztery razy po trzy, czyli mamy dwanaście. Taka jest moc naszych zdarzeń. No i teraz oczywiście, moi kochani, te nasze zdarzenie A sobie musimy zaznaczyć, gdzie jest to zdarzenie A, że na zielonej kuli otrzymamy liczbę większą niż czerwona. Zielona ma być większa. No to tutaj mamy A, tak? Zielona ma być większa niż czerwona. No wszędzie tutaj, tak? Tu jest większa. Później tak, tutaj dwójka i trójka. No dwójka zielona, trójka czerwona, czyli odpada, ale tutaj tak i tutaj tak. Później piątka. Z piątką to tylko tutaj, a już siódemka już niestety nie. No bo już koniec, szóstka jest słabsza niż siódemka. No to zobaczcie, moc zdarzenia A. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Moc jest sześć. No i prawdopodobieństwo to już pikuś, bo prawdopodobieństwo to jest moc A przez moc naszej omegi. Słuchajcie, jedna druga. No i kochani, no cóż Wam powiem, dobiegliśmy do końca. Kilka zadanek Wam pokazałam. Jak widzicie, w większości no szachownica, no ale to mówię, kto co lubi, ja lubię szachownicę, jak mogę to stosuję, bo jest naprawdę super wizualizacja tego zadania. Ale tylko ją stosujemy, kiedy mamy dwukrotny i ze zwracaniem, albo na przykład dwukrotny rzut kostką. Także nie też do każdego typu ta szachownica się nadaje, no ale do niektórych zadań, tak jak tu Wam pokazałam, jest idealna. Także moi kochani, na koniec oczywiście standardowo samych piątek i szóstek na sprawdzianach i dajcie popalić zadaniom z prawdopodobieństwa, rozwiązujcie jak najwięcej, bo tylko w ten sposób się tego nauczycie. A ja się z Wami żegnam i oczywiście do usłyszenia już niedługo. Do widzenia!